Już za kilka dni wydarzy się coś, co może realnie zmienić codzienne życie wielu polskich seniorów. W poniedziałek rusza wypłata nowego świadczenia w wysokości tysiąca złotych dla emerytów. I to nie jest żadna plotka ani odległa obietnica, te pieniądze naprawdę trafią na konta osób, które spełniają określone warunki. Nazywam się Mickiewicz i w tym materiale opowiem Wam krok po kroku, kto dokładnie skorzysta z tej wypłaty, jakie są kryteria oraz w jaki sposób możecie upewnić się, że pieniądze trafią także do Was. Teraz ważna uwaga, jeśli obejrzycie ten film tylko do połowy albo przewinięcie najważniejsze fragmenty, możecie nie zrozumieć kluczowych zasad i stracić szansę na te dodatkowe pieniądze. Dlatego proszę, oglądajcie uważnie do samego końca, bo każdy szczegół ma znaczenie. Pewnie py, kto dostanie to nowe świadczenie tysiąc złotych? Czy każdy emeryt, czy tylko wybrani? Odpowiedź brzmi: nie wszyscy. Rząd wyznaczył konkretne kryteria. Pieniądze trafią przede wszystkim do osób, które przez lata odprowadzały składki i które dziś mają stosunkowo niskie świadczenia. Kryteria dochodowe będą tu kluczowe, to znaczy, że nie każdy senior otrzyma dodatek w pełnej wysokości. Ale ci, którzy mieszczą się w ustalonych limitach, mogą liczyć nawet na całą kwotę tysiąca złotych. Dlaczego wprowadzono ten dodatek właśnie teraz? Rosnące rachunki za prąd, gaz i lekarstwa sprawiły, że wielu seniorów zwyczajnie nie daje rady związać końca z końcem. Ten tysiąc złotych ma być realnym oddechem, pieniędzmi, które można przeznaczyć na opłaty, zakupy spożywcze czy lekarstwa, które tak bardzo obciążają budżet domowy. Dla kogoś, kto ma emeryturę na poziomie dwóch tysięcy złotych, dodatkowe tysiąc złotych to aż pięćdziesiąt procent więcej. To ogromna zmiana w domowym portfelu. Możecie się zastanawiać, czy trzeba składać jakieś wnioski? Czy konieczne są wizyty w urzędach albo dodatkowe dokumenty? I tu mam dobrą wiadomość, w większości przypadków wszystko odbędzie się automatycznie. ZUS i inne instytucje mają już dane dotyczące waszego stażu pracy i wysokości emerytury. Jeśli spełniacie warunki, pieniądze powinny pojawić się na waszym koncie razem z emeryturą lub w oddzielnym przelewie. Ale uwaga, system nie zawsze działa idealnie. Dlatego tak ważne jest, abyście w poniedziałek sprawdzili swoje konta, zapytali listonosza i upewnili się, że przelew dotarł. Jeśli czegoś zabraknie, od razu zgłoście to w ZUS, bo te pieniądze wam się należą. To świadczenie to nie tylko wsparcie dla was, to także impuls dla całej gospodarki. Te środki nie znikną w szufladzie, ale wrócą do sklepów, aptek i lokalnych biznesów, wspierając innych ludzi. Dlatego proszę was, zostańcie ze mną do końca, aby nie przeoczyć żadnej ważnej informacji. Kliknijcie teraz przycisk lubię to, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie w komentarzu, czy wy albo wasi bliscy spełniacie kryteria do tego świadczenia. Razem sprawimy, że żadnemu seniorowi w Polsce nie umknie tak ważna wiadomość.
Drodzy widzowie, w poniedziałek wydarzy się coś, co dla wielu polskich emerytów będzie wyjątkowym dniem. Na konta trafi nowe świadczenie w wysokości tysiąca złotych. To nie jest obietnica, to nie jest plotka, to realna pomoc, która już została zapowiedziana i przygotowana. Wielu z Was zastanawia się, kto dokładnie otrzyma te pieniądze, na jakich zasadach i czy trzeba składać jakieś dokumenty. W tym materiale odpowiem na wszystkie te pytania, krok po kroku, abyście nie mieli wątpliwości. Nazywam się Mickiewicz i chcę Wam przekazać wszystko, co najważniejsze. Ale uwaga, jeśli obejrzycie ten film tylko w połowie albo przeskoczycie kilka minut, możecie przeoczyć kluczowe informacje i nie zrozumiecie całości. Dlatego zostańcie ze mną do końca, bo każda minuta to wiedza, która może Wam pomóc. Na początek najważniejsze pytanie, kto dokładnie skorzysta z tego nowego świadczenia? Nie każdy emeryt w Polsce otrzyma dodatkowy tysiąc złotych, choć wielu by Y tego chciało. Rząd wprowadził konkretne kryteria, które mają sprawić, że pieniądze trafią do osób, które ich najbardziej potrzebują. Kluczowe są dwa elementy: wysokość waszej obecnej emerytury oraz staż pracy. To znaczy, że osoby z niższymi świadczeniami mają największe szanse na pełną kwotę tysiąca złotych, a ci, którzy pobierają wyższe emerytury, mogą otrzymać świadczenie pomniejszone według zasady złotówka za złotówkę. Na przykład jeżeli wasza emerytura przekracza określony próg dochodowy o sto złotych, to świadczenie zostanie pomniejszone o tę właśnie kwotę. Dzięki temu pieniądze są kierowane przede wszystkim do tych seniorów, którzy żyją z najniższych dochodów. Wiem, że wielu z was pyta, czy muszę iść do ZUS, składać wniosek, stać w kolejce i uzupełniać papiery? Odpowiedź jest prosta: nie. Świadczenie zostało tak przygotowane, aby wszystko odbywało się automatycznie. ZUS posiada dane o waszym stażu pracy, wysokości emerytury i dochodach. Na tej podstawie wyliczy, kto kwalifikuje się do wypłaty i w jakiej wysokości. Pieniądze trafią do was razem z emeryturą albo w oddzielnym przelewie. To oznacza, że nie musicie niczego robić, nie musicie chodzić po urzędach i nie musicie obawiać się, że przegapicie termin złożenia wniosku. Ale jest jedno ważne zastrzeżenie: system nie jest idealny. Zdarzały się w przeszłości przypadki, że niektórzy seniorzy byli pomijani, bo w bazie brakowało ich danych albo były one błędnie zapisane. Dlatego tak ważne jest, abyście w poniedziałek sprawdzili swoje konto bankowe albo przekaz od listonosza. Jeśli pieniędzy nie będzie, należy natychmiast zgłosić się do ZUS i sprawdzić, dlaczego tak się stało. To świadczenie wam się należy, jeżeli spełniacie warunki i nikt nie ma prawa was z niego wykluczyć. Co oznacza dodatkowy tysiąc złotych w praktyce? Dla wielu osób to ogromna różnica. Wyobraźcie sobie seniora, który otrzymuje emeryturę w wysokości dwóch tysięcy złotych. Dodatkowe tysiąc to wzrost dochodu o połowę.
Nagle można opłacić wszystkie rachunki i jeszcze zostaje na leki czy podstawowe zakupy. Nie trzeba już wybierać pomiędzy opłaceniem prądu a kupnem lekarstw. Nie trzeba odkładać wizyty u lekarza, bo brakuje na dopłatę do recepty. To prawdziwy oddech, którego wielu z was potrzebuje. Wiem, że są wśród was osoby, które od lat odkładają zakup nowych okularów, aparatów słuchowych czy innych potrzebnych rzeczy, bo zawsze były ważniejsze wydatki. Teraz możecie pozwolić sobie na to, co poprawi wasz komfort życia. To świadczenie to nie są drobne grosze, to realne wsparcie, które może wprowadzić spokój do domowego budżetu. Ale zastanówmy się też, co to oznacza dla całej gospodarki. Te pieniądze nie zostaną schowane do szuflady. One wrócą do sklepów, aptek, lokalnych biznesów. Seniorzy wydadzą je na codzienne potrzeby, a to oznacza, że wsparcie dla emerytów staje się także wsparciem dla całej gospodarki. Każda złotówka wydana w sklepie to wsparcie dla pracowników, przedsiębiorców i kolejnych rodzin. To jest właśnie powód, dla którego takie dodatki mają sens, pomagają jednostkom i całemu społeczeństwu. Wiem, że niektórzy z was mogą patrzeć na tę zapowiedź z niedowierzaniem. Przecież tyle razy w przeszłości obiecywano seniorom różne dodatki, a potem rzeczywistość okazywała się inna. Ale tym razem mamy konkretną datę, jasne zasady i potwierdzenie, że pieniądze są zabezpieczone. W poniedziałek pierwsze przelewy pojawią się na kontach. Dlatego nie warto podchodzić do tego z pesymizmem. Lepiej przygotować się, sprawdzić wszystkie szczegóły i upewnić się, że niczego nie przegapicie. Co zrobić, jeśli okaże się, że nie dostaliście świadczenia, mimo że powinniście? Najważniejsze to działać od razu. Skontaktujcie się z ZUS, zgłoście brak wypłaty i poproście o wyjaśnienie. Czasem wystarczy uzupełnienie danych albo prosty wniosek o ponowne przeliczenie. Nie odkładajcie tego, bo każda złotówka ma znaczenie. Pamiętajcie, że te pieniądze wam się należą, a urzędnicy są zobowiązani, aby je wypłacić. To świadczenie ma też głębszy wymiar emocjonalny. Wielu seniorów czuje się pomijanych i niedocenianych. Przez lata pracowaliście, budowaliście gospodarkę i państwo, a dziś często słyszycie, że wasze potrzeby nie są priorytetem. Ten tysiąc złotych to nie tylko pieniądze, to także forma podziękowania, sygnał, że państwo pamięta o tych, którzy przez lata dokładali się do wspólnego budżetu. To ważne, abyście czuli, że wasza praca i wasze życie mają wartość. Pomyślcie też o tym, jak te pieniądze mogą zmienić codzienność. Starsze małżeństwo, które od dawna nie było w kinie czy teatrze, nagle może pozwolić sobie na małą przyjemność. Babcia, która chciała kupić wnukowi prezent, wreszcie zrobi to bez poczucia winy. Senior, który zawsze odkładał wymianę starych butów czy płaszcza, teraz może sobie na to pozwolić. To drobne rzeczy, ale one właśnie tworzą poczucie godnego życia. Drodzy widzowie, dlatego tak ważne jest, abyście obejrzeli ten materiał do końca.
Jeżeli wyłączycie go w połowie, możecie przeoczyć kluczowe informacje i nie będziecie wiedzieli, co zrobić w razie problemów. A wtedy ryzykujecie, że przegapicie coś, co wam się należy. Nie pozwólcie, by niewiedza odebrała wam wsparcie. Oglądajcie uważnie, słuchajcie i zapamiętujcie. Jeśli uznacie, że te informacje są ważne także dla innych seniorów, kliknijcie przycisk lubię to i udostępnijcie ten film znajomym. Dzięki temu więcej osób dowie się o świadczeniu i nikt nie zostanie pominięty. Zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi wiadomościami o emeryturach i dodatkach, bo to nie jest ostatnia taka okazja.